Są takie książki, które nie straszą potworami, tylko tym, co siedzi w nas samych. Cmętarz zwierząt Stephena Kinga to właśnie taka opowieść. Mroczna, niepokojąca i zaskakująco osobista. Dziś powiem Ci, dlaczego warto po nią sięgnąć, bez zdradzania fabuły. Louis Creed, lekarz z Chicago, przeprowadza się z rodziną do małego miasteczka Ludlow w stanie Maine. Wydaje się, że to początek spokojnego, nowego rozdziału. Dom w otoczeniu lasu, życzliwi sąsiedzi, nowe miejsce pracy. Niedaleko ich posesji znajduje się jednak coś osobliwego. Stary, prowizoryczny cmentarz dla zwierząt domowych. Z biegiem czasu Louis zaczyna dostrzegać, że za tym miejscem kryje się więcej niż tylko dziecięcy rytuał pożegnania. Cmętarz zwierząt nie straszy wprost. Jego siła leży w czymś innym. To historia, która wciąga powoli, ale duszno, jakby coś niewidzialnego zaciskało się wokół bohaterów z każdą kolejną stroną. King mistrzowsko buduje napięcie z codzienności. Prowincjonalny dom, zwykła rodzina, sąsiedzi, praca. A mimo to czujesz, że coś jest nie tak. Coś się zbliża. To książka o bólu, o stracie i o granicach, których może lepiej nie przekraczać. I powiem szczerze, jako rodzic, momentami naprawdę się bałem. Nie z powodu tego, co dzieje się w książce, ale z powodu emocji, które ona uruchamia. Zadaje pytania, na które wcale nie chcesz odpowiadać. I właśnie dlatego zostaje w głowie na długo. Jest taki moment, kiedy książka przestaje być tylko historią, a zaczyna coś w tobie poruszać. Dla mnie Cmętarz zwierząt był właśnie czymś takim. Nie czytałem jej tylko jako fan Kinga. Czytałem ją jako rodzic. I to zmienia wszystko. Bo ta książka nie pyta o to, jak zabić potwora. Pyta, co byś zrobił, gdybyś naprawdę coś stracił? Jak daleko byś się posunął, żeby to odzyskać? I co, jeśli droga powrotna nie istnieje? Były fragmenty, przy których musiałem się zatrzymać. Zrobić chwilę przerwy, odetchnąć. Bo zamiast bać się tego, co jest w książce, zacząłem się bać tego, co mógłbym czuć na miejscu bohaterów. Tego, co zrobiłbym, gdyby chodziło o moje dziecko. I to był strach zupełnie innego rodzaju. Dla mnie to właśnie pokazuje siłę tej powieści. To nie jest horror dla rozrywki. To emocjonalna mina, która eksploduje, kiedy najmniej się tego spodziewasz.
Cmętarz zwierząt to książka nie dla każdego i to nie jest wada. Jeśli szukasz szybkiej akcji, krwawych scen i typowego horroru klasy B, możesz się rozczarować. Ale jeśli lubisz historie, które rosną powoli, zostają pod skórą i zostawiają cię z pytaniami, na które nie ma prostych odpowiedzi, to jest coś dla ciebie. To powieść dla tych, którzy w horrorze szukają czegoś więcej niż strachu. Dla tych, którzy nie boją się trudnych emocji. Dla czytelników, którzy potrafią usiąść z książką i poczuć jej ciężar, bez uciekania od niewygodnych tematów. I dla rodziców. Zwłaszcza tych, którzy nie chcą się przyznać, jak bardzo boją się o to, co mogliby stracić. Cmętarz zwierząt to nie tylko jedna z najmroczniejszych książek Stephena Kinga. To także jedna z najbardziej osobistych, bolesnych i ludzkich książek. Nie ma tu łatwych emocji. Ale są pytania, które zostają z tobą na długo po przeczytaniu. Jeśli jeszcze nie miałeś okazji po nią sięgnąć, bardzo ci ją polecam. A jeśli już ją znasz, daj znać w komentarzu, jak ty odebrałeś tę historię. Co w niej najbardziej cię poruszyło? Zostaw subskrypcję, jeśli chcesz więcej takich filmów. Dzięki za obejrzenie. I do następnego razu.